W niedzielę w parafii pod wezwaniem brata Alberta odbyła się msza święta związana ze świętem plonów. Dożynki, czyli wspomniane święto plonów, to ludowe święto połączone z obrzędami dziękczynnymi za ukończenie żniw i prac polowych. W czasach przedchrześcijańskich etniczne święto słowiańskie, współcześnie obchodzone zwykle w jedną z niedziel września po zakończeniu żniw. Święto plonów to również okazja do modlitwy w intencji rolników i udanych zbiorów. Od dłuższego czasu w Skarżysku święto połączone jest z mszą świętą odprawianą w parafii pod wezwaniem brata Alberta. Nie inaczej było w tym roku. Wśród zaproszonych gości byli między innymi prezydent Skarżyska Konrad Kronig i sekretarz miasta Agnieszka Winiarska. Mszę świętą celebrował dziekan dekanatu skarżyskiego, jednocześnie proboszcz parafii pod wezwaniem brata Alberta, ksiądz Marian Mężyk. Obecnie uroczystości dożynkowe mają zarówno religijny, jak i ludowy charakter powiązany z zabawą z okazji zakończenia zbiorów. We mszy świętej oprócz zaproszonych gości uczestniczyli mieszkańcy Skarżyska.